Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat. Dzisiaj taka dosyć ciekawa historia. Zbliża się święto 1 maja, oni tutaj je obchodzą przez kilka dni i w tym czasie dajemy naszym klientom, kooperantom, głównie koleżankom, które współpracują z nami, prezenty w postaci czekoladek. Tak się składa, że jeden z moich znajomych, Belg, jest cukiernikiem, jest szefem od produkcji czekolad, od produkcji głównie pralinek. A to jest właśnie showroom w fabryce. Czekam na odebranie naszych prezentów, drobnych prezencików z wydrukowanym logo naszej firmy. Tutaj macie na przykładzie, jakie formy trufli on robi. Głównie skupiał się na truflach, na wysokojakościowej czekoladzie, 70-80%. A myślę, że 65% to jest chyba najniższy procent zawartości kakao. Belg ten utrzymuje wszystko, jak widzicie, w temperaturze, w dobrej wilgotności, także wszystko to jest tip-top. I jego fabryka działa już tutaj 10 lat, jest lokalizowana bardzo blisko potężnego dostawcy słodyczy, jak i również masy czekoladowej, kakaowej, pudru kakaowego Harry Cabenalt. Dlaczego Wam to pokazuję? Chcę Wam pokazać, jak obcokrajowiec ogarnął tutaj rynek na miejscu słodyczy. Mimo, oto właśnie on na zdjęciu, jest bardzo miły, jest sympatyczny, ma niesamowite zdolności, jeśli chodzi o generowanie smaków, zapachów. Jego czekolady naprawdę lubię, są cudowne. W ogóle w tym showroomie tak pięknie pachnie, odurzająco, że normalnie aż gęsiej skórki można dostać. Tak, te czerwone serduszka to też czekolady. Fantastyczny sposób prezentacji na walentynki, a walentynków Chińczycy mają chyba 2 razy do roku, jeśli się nie mylę, 3 razy do roku, a nawet i 4 razy do roku. Serduszka, kolor czerwony jest dominujący w kulturze chińskiej, szczególnie na walentynki, jak i również szczęśliwe liczby. Widzicie, tutaj są dwa opakowania za 88 juanów, za trufle to naprawdę jest fantastyczna cena. Pudełka oczywiście wzorcowe, czerwone pudełka ze złotym opisem. W Chinach na pewno się sprzeda. Miły akcencik, też są takie koszyki z prezentami ze skóry robione, jak żeby inaczej. Kwiatuszki, które w środku zawierają właśnie czekoladki i trufle, jak i również czekoladki w kształcie róży. To wszystko to jest oferta na rynek chiński, który pozwala sprzedać produkt. No niestety, obserwując cudowne w smaku produkty polskie, tutaj akurat dla muzeum lokalnego oferta pamiątkowa produktów, to było chyba podczas wystawy impresjonistów. Wracając do polskich produktów, które mają fantastyczne smaki, są nieporównania do nigdzie na świecie.
tych smaków. No niestety słabo opakowane i nie mają wzięcia w Chinach, ani nie mają pomysłu na wzięcie w Chinach, ani nie widzę dużej sprzedaży. Wszak przyznam Wam osobiście, każdorazowo jak klienci moi z Polski przywożą te prezenty w postaci słodyczy, bo zawsze ich proszę o słodycze i o wędliny. Wędliny, no każdy zje, niezależnie od smaku. Wędliny polskie są dobre, ich smak jest ponadczasowy i praktycznie wszędzie we wszechświecie polskie wędliny, jak i słodycze będą smakować. Wódka natomiast nie, ale wracajmy do słodyczy. I właśnie ten sposób opakowania, marketingu polskich słodyczy bardzo kuleje, mimo że mają fantastyczne walory smakowe. Powiem Wam na marginesie, nasze polskie słodycze są o niebo lepsze smakowo od tych belgijskich produktów. Być może, że to kulturowa, moje podejście jest takie, być może, że jestem za bardzo oceniam z punktu widzenia polskiego smaku, ale przyznam Wam, że każdorazowo jak przychodzą słodycze z Polski, czy ptasie mleczka, czy przychodzą mieszka, czy śliwki w czekoladzie, czy krówki, Chinki, szczególnie Chinki uwielbiają nasze produkty. Także warto zwrócić właśnie na opakowanie. Opakowania, które ten Belg robi, są piękne, atrakcyjne, chcą się wziąć w ręce, nadają się fantastycznie nie tylko do sprzedaży w detalu, ale również hurtem, nadają się również jako produkty reklamowe, bo oczywiście najważniejsze w Chinach to nie jest konsumpcja słodyczy i czekolad per se. Oni nie jedzą tak dużo, jak my tego jemy. Oni to głównie dają sobie jako prezenty. Jak Chinka zje kosteczkę czy dwie czekoladki w tygodniu, to jest wielkie święto, ale oni to się dzielą tym między sobą, smakują, próbują. W ogóle generalnie w kulturze ich słodycze nie są takie ważne, a generalnie na przykład amerykańskie czy inne słodycze są bardzo słodkie. Co się liczy u Chińczyków, to zawartość czekolady, zawartość kakao w opakowaniach, opakowania, prezentacja, jak produkt wygląda, jak zostanie włożony na półki. No niestety polskim produktom tego brakuje. Włosi, Amerykanie, Belgowie, Francuzi bardzo szybko to ogarnęli, rozpoznali, jak się produkty powinny sprzedawać. Popatrzcie, jak mądrze, 83%. No co jest najważniejsze w tym jest 8, 8 to jest ósemka. No i bardzo ładne opakowania z dużą ilością czerwonego. To jest akurat niewypał, ten 72, nawet rozmawiałem z GM-em, on ma na imię Danny. Wiecie, dlaczego nie wypał ten 72? Kolor. Kolor fioletowy, kolor niebieski to jest kolor śmierci. Tutaj opakowania hurtowe, czasami końcówki schodzą z produkcji dla poddostawców, on dostarcza dla Disneya, on robi dla Hershey Group, on robi dużo materiałów czekoladowych promocyjnych dla firm spożywczych, jak i również i dla normalnych firm, tak jak załóżmy dla naszej.
Sprzedają się bardzo dobrze. Tak jak mówiłem, firma już jest 10, chyba 11 lat już jest. Zaliczył jedną restrukturyzację, bo w pewnym momencie ceny kakao podskoczyły tak wysoko, że produkcja była nieopłacalna. Nawet ma licencję na Pepe. Widzicie, robi tutaj czekoladki Peppa Pig. Peppa Pig, ta świnka Peppa dla chińskich dzieci, no to jest szaleństwo, to jest kompletne szaleństwo. Też oferuje draże czekoladowe, też oferuje wszelkiego rodzaju czekoladki powlekane galaretką, czy galaretkę powlekaną czekoladką, czekoladki z zawartością migdałów, orzechów. Chińczycy to bardzo lubią, gdyż są w gruncie rzeczy wychowani przez francuskie, niemieckie produkty przede wszystkim. Dużo Chińczyków studiuje w UK, dużo Chińczyków studiuje w Australii. On się wzoruje w opakowaniach na tych produktach, jak i również, tutaj macie przykład coś takiego jak Maltese. Wzoruje się na tych produktach, przygotowuje produkt bardzo podobny do globalnych marek. Nie kopiuje go, wszakże ma ofertę tą taką gabarytową, wyglądową, garmażeryjną, także jest atrakcyjna dla oczu konsumenta. No i oczywiście tutaj w tym wypadku, to co widzicie, to są takie niby M&M. W środku jest czekolada, z zewnątrz jest pokrycie cukierkowe, wszakże nie są płaskie jak M&M, też bardzo dobrze się sprzedają. Średni koszt w hurcie czekolady u niego to za kilogram zwykle płacimy około 5-6 dolarów. Jest bardzo tani. Jakość produktów jest bardzo ładna. Co najbardziej mi się podoba, że jego graficy potrafią przygotować zarówno produkt czekoladowy jako pralinkę, czy jako inny rodzaj czekolady pod klienta, jak i również potrafił opakować, potrafił stworzyć ładne opakowanie. Zatrudnia dużo interns z Europy, czyli sprowadza cukierników, studentów z uczelni europejskich, ze Szwajcarii, z Belgii, jak i również z Francji i oni są taką jak gdyby świeżą krwią, jeśli chodzi o produkowanie zarówno opakowań, jak i zawartości słodyczy. Natomiast on w gruncie rzeczy steruje tym wysiłkami marketingowymi z tego tytułu, że no trzeba znać rynek i trzeba wiedzieć, jak to sprzedać Chińczykom. Tutaj jeszcze raz najazd na te torby skórzane, bardzo, ale to bardzo się sprzedają te torby skórzane, ma na Taobao nawet własny sklep. No i ostatni hicior największy, czyli wszelkiego rodzaju owoce w czekoladzie. Owoce w czekoladzie to jest po prostu niesamowita rzecz teraz w Chinach. Wracając z powrotem do polskiej śliwki w czekoladzie, to jak klienci mi przywożą w postaci prezentów. One się rozchodzą bardzo szybko i Chińczykom naprawdę bardzo smakują te śliwki w czekoladzie. Coś jest w smaku czekolady i owoców, że to się w gruncie rzeczy daje od razu zjeść i Chińczykom to bardzo smakuje. I myślę, że podejście pod względem produktu, jak i również podejście pod względem smaku i opakowania jest najważniejsze w Chinach, bo jednak jakość, no oczywiście garmażeryjnej produkcji, szczególnie słodyczy, jak tu widzicie, czy z orzechami, czy z różnego rodzaju nadzieniami, czy drażetkami, no, smak musi być już na poziomie światowym. Chińczycy mają coraz bardziej wysublimowane smaki, podróżują po całym świecie, znają smaki, znają, jak to się nazywa, texture, czyli jak produkt się czuje w ustach, jak smakuje. I bardzo często wybierają produkt, który jest podobny do globalnego produktu i myślę, że to jest najważniejsza rzecz. Polskie produkty są fantastyczne, wchodzą idealnie w chińskie smaki. Jedynie czym powinniśmy nadrobić, to na pewno aspektem marketingowym i opakowania. Opakowanie, opakowanie. Z wszystkimi moimi klientami, którzy próbują wejść z czymkolwiek na rynek chiński, to ja im zawsze powtarzam jak mantrę. Opakowanie to jest 90% sukcesu w Chinach, a reszta to już leży tylko w formie marketingowej. Jako ciekawostkę podam, tutaj są właśnie coś podobnego do polskich kasztanek. Jako ciekawostkę podam, poczęstowałem delicjami. Któryś klient przywiózł duże opakowania delicji z Polski jeszcze przed wirusem. To koleżanki w biurze wchłaniały je jak jakąś heroinę. Normalnie cztery takie duże opakowania potrójne zniknęły w przeciągu półtorej godziny. Bardzo im smakowały delicje. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten krótka taka pogawędka na temat cukiernictwa i produktu. Ja myślę, nie miałem dzisiaj za dużo czasu, tak wyglądają tutaj, widzicie, takie specjalne, luksusowe opakowania, dlatego są w gablotce. Ja mu powiedziałem, żeby usunął te gablotki, bo to jest bez sensu, nie można tego sfilmować, ani dotknąć, ani pomacać. I dzisiaj troszeczkę było mało czasu, żeby pootwierać opakowania i Wam pokazać, jak wygląda produkt i posmakować i pomlaskać do mikrofonu, ale obiecuję, że następnym razem wezmę, przygotuję sobie zestaw do mlaskania i rozpakuję Wam i pokażę Wam, jak wyglądają produkty, które się bardzo dobrze sprzedają. Macie namiastkę tutaj troszeczkę, jak to wygląda. Macie namiastkę, jak wyglądają opakowania, jak mniej więcej wygląda produkt, bo zwykle produkt na opakowaniu wygląda tak samo jak w środku. Właściwie tyle byłoby na dzisiaj. Ja dziękuję serdecznie. Mam na imię Jarek i mieszkam w Chinach od 10 lat.